Siemanko, z tej strony Borsuk, witajcie w kolejnym odcinku z gry Warframe. No i tak, lecimy dalej, musimy zrobić tę misję tutaj. I myślę, że jak odblokujemy, musimy zrobić te trzy misje i wtedy zobaczymy w ogóle, co to jest za typ, rodzaj misji. Mi się wydaje, że to będzie dalej jakieś przetrwanie albo obrona. No cóż, musimy dać radę, tak? Znaczy, trzeba ją tylko zrobić, więc może to będzie jakiś spy, czy infiltracja. No ale zobaczymy. Pomijamy animację i lecimy. To mamy eksterminację, szybka misja. Cyk. Ciach, ciach. O nie, już nie mam? Co się stało z moją energią? To nie tak miało wyglądać. Dobra. Benz. Ogólnie mój cel na tym koncie i ogólnie na tym kanale jest taki, żeby osiągnąć wszystko w tej grze, tak? Żeby odblokować tyle rzeczy, ile to tylko możliwe. O nie, przeleciałem przez to głupie coś. Moja energia biedna. No i tak, musimy odblokować wszystko, więc no kurczę, jest sporo roboty. No tak, więc mam nadzieję, że długo nam nie będzie trwało to, że no kurczę, będzie nam dość długo schodziło. W ogóle, ale czemu w sumie nie będziemy tego robić po cichu? Cyk. Tyle biegłości będziemy dostawać, że ło. O, już się skończyło <laughs> po cichu. Benz! O, tam jeszcze ktoś przeżył, lol. <laughs> Nie w ciebie chciałem. Dostał po twarzy. Dobra. Cyk. Biegłość za ciche zabójstwo. No, nie wyszło. No nie, bawienie się po cichu to jest dość spory problem. Jakby się miało Lokiego, no to wtedy można byłoby się bawić takie rzeczy. Wtedy biegłość się naprawdę tak błyskawicznie dostaje. No ale to jest sporo zabawy z tym, żeby właśnie tak do każdego po cichu podchodzić, żeby jeden drugiego nie widział. No jak jeden zauważy, to już reszta wszystko też wie. No dobra. O, alarm już chciał wzywać. Tak się nie robi. Benz. Lecimy dalej. O, jak daleko. Co to się stało? O, no już jest blisko. Magicznie na teleportacja Greener. No dobra, lecimy dalej. A kuku? A ty co tu robisz? Benz.
Się zbugował nam kolega. O nie, przewrócił nas. Nie lubię tych ciężkich jednostek. Greener akurat mają o tych. To jest ciężka jednostka Greener. Ona jest dość wytrzymała, szczególnie na wyższych poziomach. Tak samo jak korpus ma swoje moły. One też są w miarę wytrzymałe. Choć oni jeszcze mają bursty, więc no kurczę, no tego już nikt nie powstrzyma. To jest takie dziadostwo złe. W ogóle widzę, że teraz wszyscy się przestawili na Greener, wszyscy tutaj mają bronię od ognia. Tam widzę, że ci, co z bliska atakują, mają te miecze ognia, takie toporki od ognia. O, tutaj widziałem chyba przed chwilą gdzieś jeszcze spalacza z miotaczem ognia. No więc kurczę, tak się chyba faktycznie przygotowują na plagę. W ogóle pewnie zauważyliście po poprzednim odcinku, no że trochę głośniej mówię, tak? Bo przeważnie ja nagrywam wieczorami i nie chcę nikogo pobudzić, więc mówię trochę ciszej. Teraz akurat zdarzyło się, że mam chwilę wolną i mogę sobie ponagrywać w dzień. Tak więc korzystam z tego, ile tylko da się. Więc nagrywamy sobie w dzień i dlatego mogę mówić trochę głośniej, wyraźniej. No bo kurczę, nie przeszkadzam nikomu, więc no czemu nie? Jednak mam nadzieję, że jakoś za bardzo wam to też nie przeszkadza. No kurde. Nie za dużo?
The enemy is broken. Well done. Now get to extraction.
No ja wiem, że są już broken, ale muszę oddać. Nie będą mnie poniewierać mną. No. Już możemy sobie iść. Nie dam sobie sobą poniewierać. To się nie godzi. Okej, mamy ekstrakt... Co? <laughs> Ewakuację. Mamy 20 poziom w ogóle na bo. Miło. W ogóle teraz dostaliśmy dość sporo doświadczenia, ale to właśnie przez to, że zabiłem kilku po cichu. To się tak wydaje, ale kurczę, to jest 100% za każdego zabitego. Tam chyba do 500% dochodzi doświadczenia za każdego zabitego moba. To jest naprawdę wiele. I jakby robić tę misję tak po cichu, no to kurde. Zresztą ja mam wzmacniacz biegłości.
Ponieważ dostałem za dzienne logowanie się, więc korzystałem z tego, ile się tylko da. Więc też trochę szybko będziemy dostawać doświadczenia. Radunek. Spoko, to jest szybka misja. Bardzo prosta. Przedostać się z jednego punktu do drugiego. W ogóle mam herbata z naparu biała z jaśminem. Kurde, jestem dość fanem herbat, dość sporo piję herbat, szczególnie w pracy i kurczę, żadna nie jest taka gorzka.
Here, operations.
Nie wiem, czy oni po prostu zrobili i za długo parzyli tę herbatę, czy co. Jest strasznie gorzka. Nawet jak dla mnie, co ja w ogóle nie słodzę nic, a żadnych herbat, żadnych takich różnych napojów. Też nie piję słodkich napojów, więc ja jestem ogólnie antycukrowy. I kurczę, no ona jest strasznie gorzka. Jak na herbatę. No kurczę, no jakby tak nie patrzeć, to ja lubię sobie popijać yerbę często właśnie pomiędzy odcinkami, jak nagrywam kilka z rzędu, bo często tak robię, to lubię sobie popijać yerbę pomiędzy odcinkami i yerba sama w sobie jest strasznie gorzka.
Into our rescue target.
Tak, no, na pewno ci, co próbowali, no to wiedzą, że pierwsze łyki, kiedy spróbowali yerby, to było coś okropnego. Mnie aż wykręcało po pierwszych dwóch łykach yerby moich. No, później to mi przeszło. No, ale wiadomo, że początki zawsze najgorsze, nie? No i jak piję tą herbatę, ona jest dużo gorsza. Znaczy, nie wykręca mnie, tak? No, to można byłoby się przyzwyczaić. Ale mimo, że jestem przyzwyczajony do gorzkich rzeczy, to jakoś tak, kurde, nie potrafię ze smakiem jej pić. To coś w trakcie produkcyjnym chyba było nie tak. No ja pewnie za długo, żeby wiecie, jak najwięcej wyciągnąć, jak najmniejszym kosztem, czy coś, nie wiem, ale osobiście nie polecam. <laughs> W ogóle możemy mu dać, może wyekspi mi trochę bronię. Masz.
Protect them at all costs.
Trzymaj bronię. Będziesz sobie rzucał. O właśnie, już wbił mi poziom. W ogóle nie idziemy tam, gdzie trzeba. To trzeba iść tam. Się trochę pogubiłem. Dobra, on się zaraz przeteleportuje do mnie. Na niego nawet nie ma sensu zwracać uwagę, bo to nie on musi się dostać do punktu ewakuacji, tylko ja. <laughs> Więc olać gościa, idziemy sami. Ważne, żeby tylko nie zginął po drodze, bo później musiałbym się cofać. Cyk. Ale nikt go nie atakuje, wszyscy mają daleko gdzieś go. Wszyscy za mną idą. I elegancko misja zrobiona. No kurczę, to było szybkie.
No, <laughs> nawet jest misja, nawet nie wiedziałem, że jest achievka za to. No przecież już zrobiłem to. A. Strażnikiem jest nawet. Jest nawet achievka za to, żeby po prostu nie zabijać nikogo, <laughs> tylko pójść do mety. Okej. Widm nie będziemy robić. Widma są słabe. I mamy uprowadzenie. No to też bardzo szybka misja. Teraz z punktu do punktu.
You are here to find a target and bring them to the extraction point.
Dobra, lecimy.
Happy hunting. Target located.
Też nikogo nie zabijamy tutaj. Nie ma sensu. A nie, niewidzialny jest tu. Dobra, chodź. I Benz. Dziękuję. I misja zrobiona. Lecimy do punktu ewakuacyjnego.
Marked our target north. Track them down quickly.
Ogólnie ten Warframe jest dość ciekawą gierką, bo mimo że ma naprawdę olbrzymie community, naprawdę bardzo dużo osób gra w tą grę, to nie jest ona w żadnym stopniu popularna.
The cat is well done.
W sensie nikt nie za bardzo ogląda jakichś filmów z właśnie filmów czy live'ów z Warframe'a. To jest takie trochę śmieszne. No może faktycznie ta gra nie jest taka przyjemna do oglądania jak do grania. Faktycznie dużo lepiej się gra niż oglądają. Jednak znaczy, takie jest moje zdanie, ale kurczę, tak jak na przykład jest jakiś live, na przykład, nie wiem, no kurczę, taki typowy administracyjny live, co oni tam planują wprowadzać i tak dalej, to oni zbierają taką widownię, ale to nie ma co się dziwić, bo naprawdę to jest spoko i tak na przykład oni co organizują to swój taki konwent, TennoCon. Ja bym tak z chęcią się wybrał na coś takiego. Szkoda, że to jest w Stanach, więc no tak ciężko byłoby się tam znaleźć, jednak no kurczę. Prędkość przeładowywania jakoś mnie nie interesuje w żadnym stopniu. Jest jeden z bezużytecznych modów jak dla mnie. Dobra, a w ogóle byśmy mogli sobie zmienić jakąś taką naszą Mamy jakieś darmowe w ogóle rzeczy? Tu mamy Excalibura. Możemy sobie kliknąć, ale chyba nie mamy nikogo innego. Tu mamy jeszcze Rhino. Nie wiem dlaczego. Mamy Volta. Mamy Trinity. O. Nie ma nic ciekawego. Na pewno sobie będziemy odblokowywać z czasem i będziemy używać sobie ich. Dobra, na razie dajmy sobie Excalibura, gramy Excaliburem. I uwaga, jaka to jest misja? Infiltracja, spy zwykły. No to robimy. Jeszcze na tym odcinku może uda nam się zrobić węzeł odblokować. To byłoby przyjemne. Prawdopodobnie tak. Mamy dopiero niecałe 14 minut.
Tenno,
Więc na spokojnie.
flag enemy data vault.
Lecimy do punktu A. Ja zawsze robię po kolei. Szczególnie, że punkt A jest zawsze najbliżej. A punkt B i C są mniej więcej w podobnych odstępach, więc jak się pójdzie najpierw do A, to nie trzeba będzie się później cofać. Taki protip. Jeżeli robicie solo, bo osobiście odmawiam, nie polecam wam robienie tych misji z ludźmi, szczególnie tych wysokopoziomowych, ze względu na to, że naprawdę ogromna ilość osób nie ogarnia, na jakiej zasadzie działa spy, żeby nie wykryć. I bardzo często, tak jak na przykład na Sortie, ludzie po prostu nie ogarniają i no kurczę, cała misja jest przegrana przez to, że ktoś po prostu nie potrafi być niewykrywalnym.
Trigger the alarms now.
I już pomijam fakt, że do takich misji powinno się używać frame'ów, które są no, przystosowane do tego typu, nie wiem, jakąś niewidkę mają, no to mając niewidkę jest się praktycznie tutaj takim niezniszczalnym, nie? Bo jeżeli nie atakujesz, nie ma alarmu żadnego, bo nikt ci nie widzi. Tak jak o tutaj jeszcze, no tutaj akurat na Green jest ten problem, że tu są te takie te lasery wyciągające energię. O właśnie te. One są o tyle nieprzyjemne, że w przypadku grania frame'em na energię, no żeby być niewidzialnym, no to potrafi to być o tyle upierdliwe, że no wyjście całą energię, przez co no będziemy lekko na minus, więc albo jakąś puszkę trzeba będzie użyć, albo coś takiego.
Now. Start destroying.
Excellent work. A clean extraction with no alarm.
Dobra. Zresztą Spy też bardzo dobrą misją jest pod właśnie levelowanie. O dziwo, naprawdę bardzo dużo doświadczenia się dostaje. I jakby tak robić takie spaje, to bardzo szybko można byłoby sobie na początku ogarnąć jakieś ekwipunki, czy bronie, czy coś. No później są już misje typowe pod właśnie doświadczenie, żeby sobie ekspić. No ale na początek Spy mi się wydaje jak najbardziej najlepszą alternatywą do tego. Więc jeżeli chcecie sobie na początku wyekspić szybko bronię, no to kurczę, róbcie spy'a. Tak? To jest bardzo szybka misja, a naprawdę się dostaje dużo doświadczenia za to.
We're nearing the console.
Taki protip.
Trigger the alarms now, and they will start destroying the data.
Okej, to się tutaj szło. Siemanko. No, nie można zobaczyć, nie? Bo się zacznie odliczanie. Ale on zawsze jest ustawiony tak, żeby no nie wolno wejść i w obszar jego pola widzenia, tak? On zaraz się tutaj cofnie. O właśnie. Można byłoby też stać bezpośrednio za nim cały czas, tylko że jest szansa, że wtedy nas wykryje, więc lepiej zrobić mały odskok. Tutaj często są też miny, one nic nie robią, ale wkurzają, bo zadają obrażenia. Nie wstrzymają alarmu, mimo wszystko. No i mamy misję zrobioną na fulla.
Clean extraction with no alarms.
Dużo doświadczenia.
We have everything we came for.
Teraz już możesz mnie widzieć.
Ready to extraction.
Teraz już to nie ma żadnego znaczenia. Nie zniszczysz danych, a nawet jak zniszczysz, to tak już mam kopię. <laughs>
Heads up, a grenade assault.
Ale to byłoby takie trochę śmieszne, jakby... No, to działa na tej zasadzie, że jeżeli zostanę wykryty, no to oni niszczą dane. No bo żebym ja nie dostał, tak? Ale oni też tracą. I kurczę, jakby to działa na tej zasadzie, że ja zdobędę kopię, wykryją mnie i zacznę niszczyć dane. To ja będę miał, a oni już nie. Takie nieprzemyślane lekko. Chyba że faktycznie wykrywa, czy jest już zdobyte, czy nie, ale to wtedy tak bez sensu z drugiej strony. Dostaliśmy gwintowanie! Gwintowanie mamy! I to nie jest uszkodzone! Wow, to będziemy mogli robić w końcu jakąś broń dobrą. W ogóle widzę, że strasznie się drę. Tak jak w porównaniu do tych odcinków nagrywanych w nocy, to no tutaj mi dość mocno wystrzeliwuje do góry wskaźnik, ale dobra, zobaczmy sobie, bo jakbym sobie teraz wsadził gwintowanie tutaj.
Operator, your chosen Warframe suits you.
Cyk. Mamy gwintowanie.
Ha ha.
No i jakbyśmy teraz sobie to ulepszali. W ogóle to możemy sobie wywalić. Co my tu jeszcze mamy? Zwiastun burzy. No to oczywiście bierzemy sobie w ten sposób. Cyk.
I nic chyba więcej nie możemy jako tako ciekawego zrobić. O. Mam obrażenia tnące, ale 5% to jest takie mech. Możemy sobie gwintowanie poulepszać. Nie, nie mam endo. <laughs> Zostawmy sobie na lepsze jakieś opcje. Ja i tak nie używam karabinu, więc nie będziemy używać na razie. Musimy sobie wyfarmić jakoś endo w takich większych ilościach. Przyda się na pewno. Dobra, robimy jeszcze, zdążymy? Zdążymy! Już mamy 20 minut, ale zróbmy jeszcze złącze. Złącze na Marsa. Cyk. W ogóle, co nam jeszcze było do zrobienia? A, już nie zobaczymy. Trudno. I cyk. Jesteś moją śmiercią. No chyba nie. <laughs> Będziemy mieć w ogóle teraz ten, do pustki segment. O, w ogóle to jest Frost. Ciekawe. Dobra. I mamy złącze. Tu, du, tu, du, tu, du, tu, du, du. I możemy iść gdzie? Na Marsa. Tam Gal leci. Tam chyba mieliśmy coś, co było potrzebne Gal do tego. Sukces. Coś myśmy dostali w ogóle. Mamy Archwinga. W ogóle będziemy mogli Archwinga robić. Miło, bardzo miło. Lubię Archwinga. Znaczy nie lubię Archwinga, ale jest potrzebny do misji, więc... Znaczy Archwing jest fajny, jeżeli się robi misję na Ziemi albo na Orb Vallis.
Hasn't seen one of those in
Dobra, mamy tak. Mamy skaner. Niepotrzebny. Fragor. Dobra, będziemy musieli wyekspić. Relikt jak to relikt. Mamy segment reliktów pustki, to na pewno się przyda. I mamy rdzeń mocy za darmo. To jest w ogóle OP. No i mamy Marsa, ale to Mars już tam... Pff, Mars. No dobra, skoro już jesteśmy, dobra, montujemy. I zacznij inkubację losową. Tak. Jajo mnie na miękko. Rozpocznij inkubację Kubroła. Dobra, no to będzie powolutku sobie robił, tam 2 dni się robi. No to za szybko nie zobaczymy Kubroła, ale prędzej czy później będziemy już go mieć. Ale na tę chwilę to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i słyszymy się jutro. Trzymajcie się, cześć!